Cześć, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tak jak na pewno wiecie, tak jak mówiliśmy, dziś jeszcze nie ma polskiego Porsche, ale będzie niesamowita historia. Nie, kompletnie niezwykła. Człowieka, którego ja nazywam polskim Carrollem Shelby. Ale chyba to jest coś więcej niż polski Carroll Shelby. I oczywiście jakby połączenie wyścigowe, wizja, tworzenie samochodów wyścigowych, jakby to są oczywiście cechy wspólne. Gdyby nasz bohater żył w innej rzeczywistości, w innej Polsce, pewnie dziś mielibyśmy markę jego imienia, która byłaby całkiem fajną marką, która liczyłaby się na świecie w motorsporcie w którejś z klas. Można gdybać, można tworzyć historie alternatywne, co by było gdyby. Ale człowiek, którego niesamowicie doceniam, bo w przeciwieństwie do rzeczywistości chociażby Stanów Zjednoczonych lat 50. i 60., żył on w Polsce, w której niewiele rzeczy było dostępne, a jednak również marzył i również realizował te marzenia. Więc poznacie za chwilkę niezwykłą kompletnie historię Macieja Bogusławskiego. Ale zanim to rozpoczniemy, zanim przeniosę Was do zupełnie innej rzeczywistości, która też jest ciekawą chwilą również dla samego bohatera, który po raz pierwszy po kilkudziesięciu latach pojawił się na wyścigach samochodowych, to chwilę na pokazanie Wam fajnego samochodu. No chyba już jesteście przyzwyczajeni, bo od dłuższego czasu pokazuję Wam co jakiś czas samochody, które są fajne i które są godne zainteresowania i warto, żebyście zwrócili na nie swoją uwagę, więc ostatnio pokazywałem Wam Forda Mustanga, dziś spójrzcie na Fiata 500, właściwie Abartha 500. Jeśli podobnie jak ja jesteś naprawdę wielkim fanem motoryzacji, powinieneś subskrybować ten kanał. Jeśli naciśniesz dzwoneczek, zorientujesz się, że codziennie na tym kanale pojawiają się oryginalne treści motoryzacyjne, których nie zobaczysz nigdzie indziej. Jeśli chcesz być troszeczkę przed czasem, obserwuj mnie na social mediach, Instagram i Facebook. Teraz przechodzimy do materiału. Jeśli rozglądacie się za fajnym samochodem, który jest stylowy, a jednocześnie daje Wam przyjemność z jazdy, Abarth 500 jest strzałem w dziesiątkę. Dziś można je już kupić za około 30 tysięcy złotych. Od tylu zaczynają się te pierwsze, najstarsze wersje, które przeważnie pochodzą z 2008 roku. To dokładnie wtedy zaczęto produkcję Abartha 500. Kiedy spojrzycie na dane techniczne tego samochodu, nie wyglądają one jakoś super rewelacyjnie jak na samochód stricte sportowy, ale w rzeczywistości ten samochód daje mnóstwo przyjemności i mnóstwo frajdy z jazdy. Kiedy siedzisz za jego kierownicą, masz poczucie, że prowadzisz naprawdę wyjątkowy samochód. A dodatkowym plusem bez wątpienia jest to, że to jeden z tych samochodów, który produkowany był w Polsce. A co za tym idzie, Była bardzo dobra jakość wykończenia Fiata 500. A sprawdźmy, ile będzie kosztowało ubezpieczenie OC dla takiego samochodu, jeśli zdecydowalibyście się na Abarta 500. Według porównywarki Mubi najtańsze ubezpieczenie OC kosztowałoby, o dziwo, 498 zł, czyli poniżej 500 zł. Ale pamiętajcie, że jeśli skorzystacie z tego linku pod spodem, dostaniecie 150 zł zwrotu. A to oznacza, że za ubezpieczenie Abarta 500 zapłacilibyście za rok 348 zł. Skorzystajcie z tego linku, który jest pod filmem i sprawdźcie, ile zapłacicie za swoje własne auto w ubezpieczeniu OC. Wracamy do niezwykłej historii polskiego Carrolla Shelby. Słuchajcie, to jest naprawdę wyjątkowy odcinek. Bo ten człowiek to jest człowiek, który jest bez wątpienia jedną z największych legend wyścigowych. I człowiek, który nie był na wyścigach od... Który rok? Ostatni raz?
86 rok.
Od 86 roku.
Ostatni raz. Czyli jak skończył się, bo tak, wygrałem 9 tytułów Mistrza Polski. Chciałem jeszcze zdobyć 10 i w 86 roku właśnie zepsuł mi się samochód.
Ale te samochody...
Także jubileuszowy 10 nie dało rady zrobić. I od tego momentu się wycofałem, w ogóle nawet na żadne zawody nie przyjechałem.
I żebyście...
Dopiero pierwszy raz.
Maciej Bogusławski. Szanowni Państwo, poznajcie, bo to wybitna postać. Tym bardziej, że te samochody, którymi jeździł, to były samochody, które ty sam budowałeś, sam konstruowałeś.
Sam budowałem, tak. Tak.
To nie to, że to była klasa tego typu, że trzeba było je stuningować, tylko samochody, którymi ty jeździłeś, to były... Wiesz, dla mnie to trochę legendarne, bo ja zawsze o nich tylko słyszałem. Szuflady Bogusławskiego. Zobaczcie, jak wyglądały.
Maciek, ale ty jeździłeś między innymi właśnie w tych latach, kiedy między innymi jeździły te samochody. Twoja klasa była znacznie mocniejsza, bo to była klasa prototypów, prawda?
Tak, tak, tak.
To były takie samochody, które były najbardziej topowe ze świata. To ty jeździłeś ze Stratopolonezem.
Tak. Tak. Z Porschem
Objeżdżałeś Stratopoloneza?
objeżdżałem.
Dobra, Porsche.
Czasami mi się udawało, ale wygrywałem.
Ale które Porsche?
Z Adamem Smorawińskim oczywiście, te Porsche. No i Dam taki był z Anglii, przyjeżdżał też Porschem, też nie dał rady.
No, naprawdę?
Tak.
A to mi Dama to był RSR też oryginalny taki, wiesz, to wiesz, że samochód Michała Dama to był samochód, który jeździł w Le Mans?
Tak, tak, tak. Możliwe, no. Ale to później chyba.
Wcześniej.
Wcześniej?
Tak.
No to jakoś udawało mi się wygrywać.
No to gratulacje. A dlaczego, powiedz mi, jak to doszło do tego, że ty mogłeś montować te silniki troszkę lepsze, troszkę mocniejsze, bo ty zaufałeś nie Ładzie, bo tak, wtedy wszyscy robili na Ładzie.
Nie, nie, nie. Tak.
Ty zaufałeś dwuwałkowym.
Więc regulamin dwuwałkowym silnikiem, pierwszy to silnik był od Fiata 125 prawdziwego włoskiego, gdzie miał dwa wałki i był pojemności 1600.
Mhm.
No i ja marzyłem kiedyś, bo zaraz po skończeniu studiów to pracowałem w FSO, w biurze konstrukcyjnym. No i wysłali nas do Torino na takie, powiedzmy, okrzesanie się z tymi samochodami. No i 2 tygodnie tam byliśmy i właśnie nam dali, żebyśmy do hotelu sobie jeździli, dali prawdziwy włoski samochód, 125.
No co ty mówisz, to wtedy dla ciebie...
I zupełnie to było co innego.
Chodź, przejdziemy, bo oni zaraz będą startowali.
I właśnie z tego samochodu wstawiłem do pierwszego prototypa silnik. Dlatego, że przed tym przestudiowałem regulamin sprzętu, co wolno, a nie wolno, jakie ograniczenia są.
No zawsze podobno wolno było tylko te, które były produkowane w Polsce, znaczy czy w bloku wschodnim.
Więc, a to tak, ale to było w formule. W formule.
Mhm.
No i te osobowe samochody. Natomiast prototypy wolne były od silników, powiedzmy typowo do ludowych, tylko można było różne silniki, ale ograniczenie wagi do pojemności. To główne ograniczenie było.
Okej. Ograniczenie wagi do pojemności, czyli jeżeli miałeś 1600, to czy tam...
I do pojemności. Czyli to nie mógł mniejszą wagi mieć jak 550 kg.
Okej. I ty jakie miałeś? Bo miałeś tak, 3 szuflady.
Tak. Później była szuflada następna do 2 litrów, bo w międzyczasie to miałem 1800 szufladę, a później miałem 2 litry. I 2 litry już miał mieć też te same parametry wagowe, czyli 550 kg.
500. Mhm. Dobrze, a powiedz mi, jak to się stało w ogóle, że ty wpadłeś na to, żeby robić, jeździć, to wiesz, no bo to były takie czasy, żebyście też mieli świadomość, czasy, w których nie było nic. Jakby były, z wyścigowych były tylko formuły promoty, które PZ Motor zdawał, były metaleksy czechosłowackie, których też kilka było w Polsce. I nagle pojawiasz się ty z pomysłem, zbuduję wyścigowy samochód, którym będę wygrywał z najlepszymi. I budujesz go od zera, jakby z czego to się budowało taką formułę?
No więc
Karoserię, wiesz, i wszystko po kolei. To jest twoja konstrukcja.
tak, części zawieszenia i niektóre części ramy to brałem z formuł, z tych, co robili na Kickiego, z PZ Motocki, z tych raków czy krabów.
Z Raków. Aha. Mhm.
To pierwsze, to. Później zawieszenia, piasty i tak dalej. Natomiast silnik to już wstawiałem inny. Mojej konstrukcji, bo tam była, no trochę przeróbek było, co się na tym nie wszyscy znają, sucha miska olejowa. Bo pierwsze konstrukcje były takie, że ja jechałem z normalną miską, ale na tych przeciążeniach, na zacieśniających się łukach odpływał olej na bok i panewki leciały, więc ja tak, suchą miskę później, suchą miskę olejową.
Ty miałeś u siebie w szufladzie suchą miskę olejową? Wow! To jak w najbardziej wyczynowych samochodach tamtego okresu.
No tak, no, studiowałem trochę o samochodach, o silnikach, także to dla mnie nie była była bardzo ciekawostka duża i to starałem się zastosować i zastosowałem.
Dobra, i teraz tak, powiedz mi, karoseria, jak powstawała ta karoseria do tych samochodów? No bo
Karoseria to powstawała w moim tym tam takiej szopie, bo nie miałem warsztatu wtedy, ale zatrudniałem kolegę, który był szkutnikiem. I robiliśmy tak, wsadziłem do tej ramy silnik, wsadziłem koła, zawieszenia i robiłem kształt tego samochodu. Gips, nie gips, różne śmiecie i zrobiłem kształt tego samochodu. I później na to zrobiłem formę, czyli taki negatyw. I z tego negatywu powstała cała konstrukcja tej obudowy.
ja cię kręcę, to jest ale to jest w ogóle, wiesz, bo to jest opowieść, która ona kwalifikuje się na
<laughs>
No film, wiesz, taki akcji, film sensacyjny, no jak to...
No nie, no to przesady trochę, ale to <clears throat>
No dobra, no ale wiesz, stworzyłeś coś z niczego, żeby czymś jeździć, czymś działać i coś funkcjonować.
przede wszystkim to brak funduszy. No bo cóż, kupić samochód to było łatwo, taki, który jak ktoś miał kasę sprowadzić.
Mhm.
Natomiast ja starałem się nawiązać kontakt z tymi samochodami właśnie dobrymi, szybkimi. No i tak akurat mi się częściowo udało.
A teraz powiedz mi, jak to było, kiedy po raz pierwszy wystawiłeś te swoje prototypy, kiedy one zaczęły jeździć?
A no to zaczęły jeździć, one zaczęły jeździć i zaczęły się psuć po kolei przez cały rok. Więc coś się tam psuło, no tak jak nowoczesne konstrukcje się psują. No i później wszyscy się wyśmiewali, a dlaczego nie ma dyszla, z lugerków aluminiowych ja zrobiłem ten samochód i tak cały czas kpiny były. No ale później okazało się, że to samo,
No ale dobra, a skąd miałeś aluminium?
no blachę aluminiową, aluminium, blachę.
Ale łatwo, przecież ciężko było kupić wtedy kupić.
Ciężko było, tak, ciężko było, ale wszystko takim, kiedyś były te zakłady państwowe, właśnie, więc tak, no prosta sprawa, podkradali. <laughs>
<laughs> Ale to piękne, piękna historia.
Żeby podkradali, żebym ja mógł zrobić samochód. No,
<laughs> Tak zwana kradzież w słusznym celu, słuchajcie, tak. Ale właśnie na tym to polega, że chciałem wam przedstawić Maćka, który jest osobą, która nie dość, że jest legendą, nie dość, że jest człowiekiem, który osiągnął wszystko, co można było wtedy w motorsporcie polskim osiągnąć.
no chciałem więcej,
Poczekaj. Chciałeś więcej.
ale tak, chciałem więcej i na tych, kiedyś pojechałem do Belgii, to też takie ciekawostka, pojechałem do Belgii
Poczekaj. Minuta do startu.
Fiatem polskim jako turysta, ale mając ze sobą międzynarodową licencję sportową i książkę zdrowia sportową, zapytałem się takiej jednej koleżanki, znaczy takiej kuzynki w Belgii, czy mając te dokumenty mógłbym wystartować w Belgii. No i ona powiedziała, zapytam się, mam takiego przyjaciela, Petit Jean się nazywa, on jeździ w wyścigach górskich. Zapytam się. No i ona się zapytała, oczywiście wzięła te dokumenty i mógł. No ale dobrze, no mogę wystartować, ale czym? Bo nie mam czym. Nie mam czym. A ona, pogadam, może coś tam. No i zapoznałem się z tym Petit Jeanem i Petit Jean mówi, ja mam Lotusa Europę treningowego, No i jest Course de Côte, czyli ten wyścig górski. Na tym wyścigu górskim możesz wystartować, jak on ci pożyczy. No i on pożyczył tego Lotusa. I okazuje się, że ten Lotus jemu, ten wyścigowy jemu zepsuł się i ja wygrałem ten wyścig górski, Course de Côte.
Co ty mówisz?
W Belgii, tak.
Za pierwszym strzałem.
No nie za pierwszym, bo to było 5 podjazdów, ale w sumie, bo ja pierwszy nigdy pierwszego miejsca nie zająłem, tylko drugie, trzecie, piąte, ale w sumie punktów udało mi się wygrać.
No tak, ale... Słuchaj, poczekaj, poprowadzimy Maćka, poprowadzimy Roberta, bo zobacz, tutaj jest trening zmiany kół, więc przejdziemy w ten sposób. A powiedz mi, Maciek, bo jesteś pierwszy raz od 30 lat.
Lamborghini.
Jak patrzysz na takie wyścigówki jak ta, którą dzisiaj jedzie Mariusz Miękoś, jeden z najlepszych wyścigowych samochodów dziś, który tutaj się pojawia, to co myślisz?
No zazdrość, krew mi się, znaczy łza w oczy się <laughs> kręci, no. Co innego mogę myśleć.
No jest to tak duży przeskok, prawda, technologiczny.
Ojej.
Ale zazdrość jest taka, żebyś chciał kiedyś jeszcze wsiąść do takiego...
No cóż, no lata robią swoje, już nie chciałbym, bo to jest niemożliwe, no. Co można chcieć dużo, nie? Chyba że w drugim wcieleniu. <laughs>
A ze Stratosem jeździłeś?
Znaczy Polonez Stratos, tak, to Marian Bublewicz jeździł wtedy, świętej pamięci, razem ze mną w tej klasie.
A...
Jarocha jeździł też tym trochę, no tak.
No to a Polonezy Turbo?
Polonezy Turbo to już nie moje czasy były.
A dobra, a były takie Fiaty bardzo szerokie, też w klasie prototypów, takie najszersze, jakie 125, takie prototypowe, bardzo szerokie, pamiętasz, jest z takim dużym skrzydłem z tyłu.
To 124 Sport chyba Fiat. Nie.
GTJ to były Fiaty.
GTJ. Nie pamiętam.
One były
Ale to polskie Fiaty były?
polskie Fiaty, duże.
A no to Monte Carlo Akropolis pewnie takie były.
A powiedz mi teraz tak.
A wracając jeszcze do tego do tej Belgii.
No.
No więc ja wygrałem, w gazetach tam opisali, że z kraju demokracji tam przyjechał, wygrał ten wyścig, Course de Côte. No i dostałem zaproszenie na wszystkie wyścigi w Belgii. Dostałem zaproszenie przez tego królewski klub belgijski. Ale tam mnie namawiali, mówi, po co ty jedziesz do tej Polski? No muszę trochę...
Zastawa, łada, łada, zastawa, łada, łada, łada.
No tak. Więc ja mówię, no jadę, no dlaczego? Po co tam jedziesz? Tutaj damy samochód, to do klubu cię zapiszemy, będziesz się tutaj ścigał. No ale ja mówię, no jak to, wygrałem wyścig, tego przyjadę. Złożyłem do biura paszportu, bo na Kruczej, paszporty były zdeponowane na Kruczej. No i czekam na ten paszport. Dostałem powiadomienie, zaproszenie do Pałacu Mostowskich, zaproszenie. No i tam poszedłem, mnie proponowali współpracę.
Pałac Mostowskich, jak gdybyście ktoś był z młodszego pokolenia nie wiedział, to była Komenda Główna Milicji nie, to służb milicji, tak, milicji.
Milicji, tak, milicji teraz też to jest, tylko jest policja teraz.
Policja, tak. Mhm.
No i ja nie zgodziłem się na współpracę z nimi. No i potem dostałem przez 6 lat odmowę paszportu.
I nie mogłeś już wyjeżdżać za granicę ani realizować.
I nie mogłem, tylko do Demolodów mogłem jeździć tam na te wyścigi. Także zrobili mnie, komuna zrobiła mnie świństwo i karierę zniszczyli. No tak to było, niestety.
No takie to były czasy. A powiedz mi,
Takie czasy.
dlaczego w ogóle szuflady? Dlaczego nie formuła? Dlaczego nie samochód osobowy? Skąd u ciebie zamiłowanie do tych szuflad?
<clears throat> Jeździłem często do Belgii, no i tam te były wyścigi 24-godzinne takie, właśnie tymi samochodami, takimi prototypami. I mnie to jakoś zaintrygowało, żeby właśnie zrobić coś takiego. No i zrobiłem.
Z twoich samochodów jeden jest tak, jeden jest chyba w Czechach, tak?
Nie, w Czechach był, teraz w Polsce jest.
Jest w Polsce, tak?
Jest w Polsce taki pan, nie wiem, rolnik, nie rolnik, on kolekcjonuje samochody i on go kupił od tego Roberta Steca.
Ten jeden. A druga?
A tamtych to nie wiem gdzie, nie ma już.
Trzecia?
Nie wiem, nie wiem. Jedna to wiem, bo chciałem odkupić ten samochód od tego pana, ale nie chcę sprzedać.
Był jeszcze czwarty, zaczęty projekt.
Był czwarty, zaczęty i ja go nie skończyłem i tak w takim stanie go sprzedałem.
Komu? Mazurowi chyba.
Zresztą swoją drogą to jest jeden z takich projektów, który zastanawialiśmy się, czy takie resztki bardzo poprzerabiane jednej szuflady, to czy to nie jest ten czwarty poprzerabiany.
Bardzo poprzerabiane, nie mogę stwierdzić, czy to jest.
Nikt do końca nie wie.
Prawdopodobnie nikt nie robił tego, oprócz mnie tych szuflad, no bo trzy szuflady jeździły. Tą czwartą niby pan taki też jeździł na wyścigi Duda, prawdopodobnie go robił. No ale nie wiem, czy to zrobił, czy nie, bo to już ja się nie zajmowałem sportem w tym czasie.
Czyli jestem albo może być twój, albo nie albo znaczy duża szansa, że jest, ale nie ma przekonania, bo jest to strasznie poprzerabiane.
Albo nie, także nie wiadomo.
Jak dziś oceniasz wyścigi, jak patrzysz na to, co się tutaj dzieje? Jesteś pierwszy raz od 30 lat.
No dobrze,
To było twoje życie całe, prawda, te wyścigi?
tak, dobrze, no wiesz, no chciałbym, żeby to się rozwinęło wreszcie, bo to wygląda, zależy z mojej strony, to jestem zadowolony, że tu przyjechałem w ogóle, bo od 34 <laughs> lat nie byłem. Ale z drugiej strony widzę, że to jest, no trzeba to rozwinąć, bo jest trochę marnota, no niestety. Chciałbym, żeby to się rozwinęło.
Ale wiesz co, a może to jest kwestia też tego, że nie ma już takich ludzi jak ty. Takich ludzi, którzy...
O nie, zapaleńców to na pewno jest dużo, tylko poświęcić się, żeby coś zrobić, ale w tej chwili to nie ma szans, żeby samodzielkę jakieś zrobić i ścigać się.
Ale takich ludzi...
Bo tak elektronika poszła do góry, tak ten technologia, że bez fabryki nic się nie da.
Ale cieszę się, że przyjechałeś dzisiaj.
No dziękuję.
Prawda, że niesamowity człowiek? Mam nadzieję, że kiedyś zrobimy taki fajny, duży materiał u ciebie, jak oprowadzisz jakby po tej ścianie, po tych szarfach z tytułami, po tym, wiesz, wszystkim. Kiedyś zrobimy. Jeżeli chcecie napis, to piszcie, to zrobimy duży materiał z Maciejem. Niesamowita legenda.
No bo nikt się nie poświęcił, żeby coś zrobić i bo gdybym ja zrobił, przegrywałbym, nie miał szans żadnych, to zaniechał, do widzenia. Ale coś zrobić, żeby konkurować. To nie chodzi wygrywać.
I udawało się.
I udawało się konkurować i wygrywać. I mnie to taki popęd dawało. A zrobię następny. A zrobię następny. I coraz lepszy. Ja myślałem, nie wiem, czy wiesz, jak wygląda Lotus Europa, samochód.
Tak.
Ja ten Lotus Europę przywiozłem, który miałem tam, wygrałem do Polski.
Mhm.
Przywiozłem. Przywiozłem, no i go wyszykowałem, bo chciałem nim tam wystartować, bo myślałem, że ten paszport wreszcie mnie dadzą, nie? I chciałem tam wystartować. I niestety ktoś podpalił mnie tą szopę i spalił tego Lotusa.
Holender.
No, bo ja myślałem nawet robić coś takiego, bo to taki prosty samochód ten Lotus. Rama i wszystko z tworzywa. To jest tak jak Ferrarka, jak coś takiego. Chciałem
Kurde, szkoda, że nie... Ty, ale to w ogóle byłoby... Maciek, jakie to byłoby genialne, gdybyś ty podjął decyzję zrobienia swojego własnego samochodu, który puszczasz na rynek.
Chciałem.
To jest tak jak wszędzie na świecie wszyscy ci, którzy jeździli w wyścigach i zaczęli tworzyć swoje własne super samochody. I ty byłeś pięknym materiałem na to, żeby zrobić piękną, nową wyścigową markę.
No chciałem, tak. Coś w formie Lotusa. Centralny silnik z tyłu. No i leciutki, no tak jak Ferrari, jak coś takiego. Tylko na polskie warunki.
No tak.
Tani, a taki ciekawy, tani, żeby był, bo to wszystkie Ferrari, Maserati tam czy jakieś Lamborghini, to wszystko skomplikowane. Ale chciałem prosty, lekki, bo Lotus fantastycznym był samochodem, bo on ważył 700 kilo. Jako fabryczny samochód i wtedy miał 126 koni z 1600.
To już wtedy fajnie jeździło.
Fajnie, tak. No, nie ma możliwości żadnej.
Ale z drugiej strony zobacz, przecież masz prostą rurową konstrukcję. Wiesz, zobacz, to jest trochę tak samo cały czas zbudowane jak te twoje samochody.
No tak samo jak i moje, identycznie, bo one wszystkie tak samo budowane.
Nazywa się Lamborghini. Oczywiście ma jedną z najlepszych aerodynamik, wiesz, które teraz są, no bo faktycznie ta aerodynamika ich jest niewiarygodna. Natomiast to cały czas jest, wiesz, konstrukcja rurowa, wiesz, wrzucony super wyczynowy, fajny motor.
No to widzisz, to Lotus Europa, bardzo podobny kształt, tylko mniejszy, to Lotus mniejszy samochód. Ja coś takiego myślałem zrobić, bo miałem tego kolegę szkutnika, gdzie to wszystko z plastiku, wiesz, robione.
Maciek, że ty nie zrobiłeś polskiego Lamborghini, czy polskiego Ferrari, czy polskiego Lotusa. Kurde.
Nie, to nazwa by była inna, ale...
Ty mówisz, że... Ja wiem, ale ty mówisz, że najbardziej żałujesz tego paszportu, ja najbardziej żałuję, że nie zrobiłeś tego ruchu.
No tak. Przepraszam.
Nie ma problemu.
Halo?
No właśnie, na tym to polega.
Tak?
Słuchajcie, już trzy razy chciałem zakończyć to, ale Maciek jest tak niesamowitą osobą, że chciałem to wam pokazać wam jego osobowość i człowieka, który jest bez wątpienia wielką, ale potężną encyklopedią, jeżeli chodzi o motorsport i takich ludzi, których, takich ludzi, których już troszkę nie ma, czyli takich ludzi, którzy wbrew wszystkiemu i wbrew wszystkim zaczynali robić i realizować te marzenia.
No jesteśmy tutaj.
Wielkie w ogóle szapoba.